Szanowni Państwo, prezydent Rzeczpospolitej Andrzej Duda.
Andrzej Duda, doktor nauk prawnych, w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siódmego podsekretarz stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości, następnie do dwa tysiące dziesiątego roku podsekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Lecha Kaczyńskiego, w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące jedenastego członek Trybunału Stanu, przez rok był radnym Krakowa, w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące piętnastego poseł na Sejm R P, następnie do maja dwa tysiące piętnastego roku był europosłem. Od szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku jest prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. Andrzej Duda w dwa tysiące piętnastym roku składał wiele różnych obietnic. Ile z nich w czasie pięcioletniej prezydentury spełnił Andrzej Duda?
Jeżeli zostanę wybrany przez moich rodaków, przez wyborców w naszym kraju na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, to natychmiast pierwszym krokiem, który zrobię, będzie powołanie Narodowej Rady Rozwoju.
To właśnie rodzice chcą decydować o przyszłości swoich dzieci. Niech nikt ich nie zmusza do tego, żeby musieli wysyłać sześcioletnie, a jak mówią nawet pięcioletnie dzieci do szkoły. Bo to jest draństwo, żeby państwo działało w ten sposób. Gdzie tutaj jest wolność, o której mówi kandydat Platformy, skoro to Platforma wprowadza takie rozwiązania wbrew rodzicom, a on je podpisuje? Rodzice powinni otrzymywać ze strony państwa dzisiaj, w trudnych dla nich czasach, realne wsparcie pomagające im w wychowaniu dzieci, pomagające im od strony materialnej. To program pięciuset złotych na każde dziecko w rodzinie, która jest uboga, która jest słabo albo w ogóle nie zarabiająca. I to program pięciuset złotych na każde dziecko, poczynając od drugiego dziecka w tych rodzinach, w których wiedzie się nieco lepiej, w których dochody są średnie. To ważny program, bo on będzie oznaczał realną pomoc. On będzie oznaczał, proszę Państwa, że bankom nie będzie się opłacało emitować reklam kredytów, które mają pomóc rodzicom kupić wyprawkę w szkole, bo nikt na wyprawkę w szkole kredytu nie będzie potrzebował, skoro miesięcznie będzie otrzymywał pięćset złotych jako pomoc w utrzymaniu dzieci. Rodzic wtedy tą wyprawkę będzie mógł kupić. Wiele razy już spotkałem ludzi, którzy podchodzili do mnie, zwłaszcza kobiety, i mówili: proszę pana, ja bym chętnie już przeszła na emeryturę, ja bym chciała się zająć wnukami, ale nie mogę, bo jeszcze półtora roku muszę pracować, bo wie pan, ten wiek emerytalny podnieśli. Kto wpadł na ten pomysł i po co? Proszę państwa, ja chcę głośno dzisiaj wszystkim Polakom powiedzieć, wszystkim moim rodakom, to była wielka niesprawiedliwość. Wielka niesprawiedliwość, która nigdy nie powinna była być zaakceptowana przez prezydenta Rzeczypospolitej.
I poprzedni wiek emerytalny wymaga przywrócenia. Będzie Rada Przedsiębiorczości przy prezydencie Rzeczypospolitej, która zaraz zacznie pracować nad tym, jak uprościć system podatkowy, jak ułatwić życie przedsiębiorcom, jak zreformować polski system ubezpieczeń społecznych tak, żeby ubezpieczenia społeczne nie były tak wielkim obciążeniem, zwłaszcza dla startujących. Aby Polska stała się państwem przyjaznym dla inwestorów, ale głównie inwestorów krajowych. Aby polscy przedsiębiorcy byli przez polskie państwo tak samo traktowani jak przedsiębiorcy zagraniczni, żeby nie było takich sytuacji, że wielkie sieci marketów, że instytucje finansowe mają w nie wiadomo jaki sposób potworzone rozwiązania, które pozwalają im unikać podatków, że polski przedsiębiorca konkurować nie da rady, bo na starcie ma gorszą sytuację, bo tak naprawdę nie jest szanowany przez swoje państwo. To musi zostać zmienione. To jest, proszę państwa, wielkie zadanie, ale da się je wykonać.
Do tych spełnionych obietnic prezydenta Andrzeja Dudy dodaję jeszcze likwidację gimnazjów. Mam zastrzeżenia co do powołania Rady do Spraw Przedsiębiorczości, bo powołana została dopiero dziesiątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dodatkowo nie wiem, czym się zajmuje, bo raczej nie realizacją zadań, o których mówił prezydent Andrzej Duda.
Czas, proszę państwa, starać się i działać w zakresie podwyższenia kwoty wolnej od podatku, bo dzisiaj w naszym kraju nawet ten, kto zarabia pensję minimalną, musi odprowadzić podatek i to dalece przekraczający jego pensję. Prawie dwukrotna pensja jest to. Mówię tutaj o podatku rocznym. Czy tak powinno funkcjonować rzetelne państwo, które uczciwie traktuje swoich obywateli? W krajach, gdzie władza jest uczciwa, ten, kto zarabia najniższą pensję, nie płaci podatku w ogóle. U nas nie może dzisiaj nawet o tym pomarzyć. I to się, proszę państwa, musi zmienić. Trzeba to zrobić oczywiście z rozwagą. Trzeba to zrobić etapowo, ale uważam, że w niedługim czasie kwota wolna od podatku powinna sięgać ośmiu tysięcy złotych. To jest wielkie zadanie, które dzisiaj stoi przed władzą. A rządzący w Polsce to nie tylko rząd, bo konstytucja mówi, że władza wykonawcza jest współdzielona pomiędzy prezydenta Rzeczypospolitej i Radę Ministrów. I prezydent Rzeczypospolitej ma tate, tutaj także wielkie zadanie do wykonania. I ja się tego zadania podejmuję, współpracując z ekspertami i współpracując z rządem, bo taka współpraca jest dzisiaj Polakom i Polsce potrzebna.
Ta obietnica niestety nie została do końca spełniona. Faktem jest, że kwota wolna od podatku wynosi dzisiaj osiem tysięcy złotych rocznie, ale tylko dla osób, które w ciągu roku osiągnęły dochód w tej wysokości. Każdy, kto zarabia więcej, nawet o dziesięć złotych, zaczyna płacić podatki. Dodatkowo dochody powyżej stu dwudziestu siedmiu tysięcy złotych, które wcześniej były objęte kwotą wolną od podatku w wysokości trzech tysięcy dziewięćdziesięciu jeden złotych, Obecnie nie są objęte kwotą wolną od podatku.
Przecież na blogu w internecie czytałem list kobiety, która napisała: siedzę w moim pięknym mieszkaniu w Warszawie, który kupiłam za kredyt. Kredyt, który dzisiaj wielokrotnie we frankach szwajcarskich przerasta wartość tego mieszkania. Państwo nie zadbało o tych ludzi, bo pozwoliło ich oszukać i obserwowało przez całe lata, jak są oszukiwani. A dzisiaj nie potrafi twardo powiedzieć tym wielkim instytucjom finansowym, z których sześćdziesiąt procent to banki zagraniczne. To wasza wina, to wyście na tym zarobili, to wy macie to załatwić waszymi pieniędzmi i nie dyskutować o pieniądzach podatnika, bo nie ma o tym mowy, to wy macie to sfinansować i gadajcie ze swoją centralą, bo jak nie, to my tutaj jako państwo tak wam przykręcimy śrubę, że zobaczycie, jak będzie wyglądało wasze dalsze istnienie. Ale przede wszystkim trzeba ulżyć tym ludziom. Trzeba wprowadzić dobre zasady kredytowania. A dzisiaj trzeba tym, te kredyty powrócić do, do rozliczenia złotówkowego tych kredytów, tak jakby nigdy nie były we frankach zawarte.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Frankowicze niestety nie otrzymali obiecanej pomocy.
Prezydent nigdy nie powinien się godzić na podpisanie ustaw, które uderzają w całe społeczeństwo. Prezydent nigdy nie powinien się godzić na to, aby finanse publiczne, aby budżet ratowany był kosztem najuboższych. Głowa państwa ma stać na straży dobra społecznego, ma stać na straży Rzeczypospolitej Polskiej, a Rzeczpospolita Polska to jej naród. Miliony Polaków miały oczekiwanie wobec dzisiaj rządzących, ale i wobec prezydenta Rzeczypospolitej. Zawsze tylko podpisywał te ustawy, które przyniesiono mu z Sejmu, które przeprowadzał rząd Donalda Tuska, a teraz przeprowadza rząd pani premier Kopacz. To jest rola prezydenta? Prezydent notariusz rządu? Szanowni Państwo, ja takiej prezydenturze mówię nie.
Pięć lat temu Komorowski zapewniał, że
Czy podpisałby pan ustawę podwyższającą podatki ze względu na stan finansów państwa?
To jest najgorsze rozwiązanie, podnoszenie podatków.
Bronisław Komorowski podpisał ustawę podwyższającą podatek V A T do dwudziestu trzech procent. W ciągu pięciu lat prezydentury Bronisław Komorowski podpisał trzynaście ustaw wprowadzających dwadzieścia jeden podwyżek podatków. Czy na pewno ten człowiek da Polakom zgodę i bezpieczeństwo?
Bronisław Komorowski w czasie swojej kadencji zawetował cztery ustawy, w tym trzy zgłoszone przez Platformę Obywatelską. Andrzej Duda w czasie swojej kadencji zawetował dziewięć ustaw, w tym pięć autorstwa Prawa i Sprawiedliwości. Jeden i drugi prezydent bez mrugnięcia okiem podpisywał podwyżkę podatków dla obywateli, dlatego uznaję tę obietnicę za niespełnioną. Prezydent Andrzej Duda obiecywał również zrównanie dopłat unijnych dla polskich rolników. Dopłaty nie zostały zrównane. Wiecie, kogo w kampanii wyborczej obwiniano za nierówne dopłaty unijne dla polskich rolników?
W dwa tysiące dziesiątym roku Komorowski mówił:
Proponuję współdziałanie w kwestiach takich, żeby zbliżać się do wysokości dopłat, które mają rolnicy francuscy czy niemieccy.
Dopłaty dla polskich rolników wciąż są niższe niż w zachodniej Europie.
W Polsce wciąż jest bardzo niska płaca, jeżeli w ogóle jest praca. Bo w Polsce są wysokie koszty utrzymania dzieci, choćby z tej przyczyny, że trzeba płacić V A T od artykułów dziecięcych, od ubranek, od bucików. Rodzice nie powinni tego kosztu ponosić i to także jest dla Polski kolejne zadanie.
Podatek V A T na ubranka dziecięce pozostał bez zmian.
Polskie państwo powinno uruchomić program mieszkaniowy dla młodych ludzi, program mieszkaniowy dla młodych małżeństw pod auspicjami państwa, w ramach programu przez rząd opracowanego, przy współpracy z prezydentem. Ja taki program będę proponował, bo uważam, że on jest dzisiaj niezbędny, także po to, żeby młodym ludziom, którzy jeszcze z Polski nie wyjechali, stworzyć warunki do pozostania tutaj, żeby widzieli, że państwo działa, że wyciąga do nich rękę. To powinny być mieszkania, które będą realizowane na gruntach Skarbu Państwa. To powinny być mieszkania realizowane według niedrogiej, ale starannie opracowanej przez polskich naukowców technologii. My mamy takie mieszkania, tak, takich naukowców. My na pewno jesteśmy w stanie takie mieszkania budować.
Program Mieszkanie Plus to całkowita porażka, co przyznał nawet rząd PiS, więc ta obietnica również nie została spełniona. Bronisław Komorowski był krytykowany za podnoszenie podatków. Niestety prezydent Andrzej Duda postępował bardzo podobnie. Każdy nowy podatek wprowadzony za rządów PiS został zatwierdzony podpisem prezydenta Andrzeja Dudy. Podobnie z podwyższeniem już obowiązujących podatków. W sumie jest to ponad trzydzieści nowych podatków, danin, opłat oraz podwyżek już obowiązujących podatków. Są to między innymi podwyżki akcyzy na alkohol i papierosy, podatek bankowy, podatek handlowy, danina solidarnościowa, opłata emisyjna, opłata recyklingowa, opłata jakościowa, akcyza od e-papierosów. Trzeba obiektywnie przyznać, że prezydent Andrzej Duda podpisywał również obniżkę podatków. Są to między innymi obniżenie P I T z osiemnastu na siedemnaście procent, obniżenie C I T z dziewiętnastu na dziewięć procent, zero procent P I T dla osób do dwudziestego szóstego roku życia, chociaż nie dla tych na własnej działalności. Dodatkowo prezydent podpisywał ustawy obniżające V A T na różnego rodzaju produkty, ale jednocześnie również te ustawy, które na inne produkty stawkę V A T podwyższały. Niestety, jeśli chodzi o stawki V A T, to prezydent Andrzej Duda podpisał przedłużenie obowiązywania wyższych stawek V A T, które do ośmiu i dwudziestu trzech procent podwyższył rząd P O P S L.
Jeżeli zostanę wybrany na urząd prezydenta, rządowi oferuję wsparcie wszystkich programów, które będą prowadziły do tworzenia w Polsce nowych miejsc pracy, wsparcie takiej polityki prowadzonej wobec przedsiębiorców, żeby oni mogli się rozwijać, a nie żeby państwo było wobec nich opresyjne i żeby im przeszkadzało i żeby musieli się martwić, czy kogoś będą jeszcze musieli zwolnić, żeby utrzymać siebie, swoją firmę, a przede wszystkim swoje rodziny. Polacy zasługują na dobre państwo. Polacy zasługują na państwo uczciwe.
Szanowni Państwo, ja wraz z ekspertami, jeżeli mam nadzieję, wybierzecie mnie Państwo na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, opracuję program, który nazywam Polska mój dom. To będzie program wsparcia przede wszystkim dla młodych ludzi. Ja ten program wsparcia zaproponuję rządowi. To będą preferencje dla przedsiębiorców, którzy będą młodych ludzi zatrudniali. To będzie system preferencji dla młodych ludzi, którzy będą mieli pomysł i będą chcieli otworzyć działalność gospodarczą. To jest właśnie nasze zadanie na przyszłość, żeby tak rozwijać polską gospodarkę, żeby była nowoczesna, żeby młodym ludziom stworzyć szansę. To właśnie tu państwo powinno wspierać, a nie marnować pieniądze na innowacyjność, bo one są niby wydawane, tylko że pod względem innowacyjności jesteśmy w ogonie Europy. dwudzieste piąte z dwudziestu ośmiu miejsc. Proszę Państwa, nie ma się czym chwalić.
Prezydent Andrzej Duda mimo zapowiedzi podpisał każdą ustawę, każdą zmianę prawa, przez którą trudniej w Polsce prowadzić biznes. Prawo podatkowe w Polsce z roku na rok jest coraz bardziej skomplikowane. ZUS również z roku na rok jest coraz wyższy. Obowiązków dla przedsiębiorców przybywa. Osoby do dwudziestego szóstego roku życia zatrudnione na umowę zlecenia czy umowę o pracę są zwolnione z płacenia składek ZUS, ale niestety nie dotyczy to osób, które prowadzą swoje firmy czy mają założoną jednoosobową działalność gospodarczą. Warto też wspomnieć o ustawie Apteka dla aptekarza, która uniemożliwiła zwykłym przedsiębiorcom otwarcie nowej apteki. Dodatkowo z programu wyborczego prezydenta Andrzeja Dudy mamy jeszcze kilka niespełnionych obietnic. N F Z nie został zlikwidowany, dostępne i bezpłatne przedszkola. Publiczne przedszkola może i są bezpłatne, chociaż utrzymywane z podatków, to z całą pewnością nie są dostępne. Zakaz prywatyzacji lasów państwowych nie został wpisany do konstytucji.
Kwestia ochrony tych, jak ja to mówię, ostatnich pereł w koronie, które nam zostały. Otóż myślę i będę dążył do tego, aby w polskiej konstytucji, tej nowej, znalazł się twardy zapis o ochronie lasów państwowych z absolutnym zakazem ich prywatyzacji. To jedno z ostatnich naszych wielkich dóbr narodowych, które powinno być zachowane jako dobro wspólne. Mam co do tego absolutną pewność i będę o to ze wszystkich sił walczył.
Pięć lat temu zagłosowałem na prezydenta Andrzeja Dudę, ponieważ nie chciałem wstydzić się za swojego prezydenta, a wiedziałem, że Bronisław Komorowski nagle się nie zmieni. Obecnie według mnie prezydent Andrzej Duda godnie reprezentuje nasz kraj na arenie międzynarodowej. Już nie muszę się martwić, że prezydent mojej ojczyzny wejdzie na krzesło w parlamencie japońskim, chlapnie coś przy prezydencie U S A, czy popełni gafę przy spotkaniu z europejskimi przywódcami. Teraz jednak nie zagłosuję na prezydenta Andrzeja Dudę. Dlaczego? Ponieważ jestem wolnościowcem i wolnorynkowcem, a prezydent Andrzej Duda jest tak naprawdę zapewnieniem, że polityka rządu PiS będzie kontynuowana.
Najważniejszym celem mojej prezydentury, ale najważniejszym celem Obozu dzisiaj także i rządzącego jest to, żeby podniósł się poziom życia Polaków, żeby Polakom żyło się lepiej w każdym tego słowa znaczeniu. Nie tylko w tym znaczeniu czysto materialnym, ale także w znaczeniu bezpieczeństwa, także w znaczeniu po prostu zwykłego poczucia spokoju, normalnego, codziennego życia, możliwości cieszenia się życiem, możliwością cieszenia się tego, co zarobiliśmy, możliwością korzystania z tego, co każdemu człowiekowi w dobrze funkcjonującym kraju się przynależy. Czas wolny, wypoczynek, czas poświęcany dzieciom, rodzinie. To jest dla nas ogromnie ważne, żeby zwykła polska rodzina tą możliwość miała, żeby była na odpowiednim poziomie materialnym, żeby miała spokój, żeby miała poczucie bezpieczeństwa i tego codziennego na ulicy, czyli dobrze wyposażona policja, dobrze funkcjonująca. Bardzo często słyszę słowa podziękowania za pięćset plus, słyszę słowa podziękowania za obniżenie wieku emerytalnego, słyszę słowa podziękowania za te świadczenia, które dodatkowo są wypłacane emerytom i rencistom. Słyszę słowa, słyszę słowa podziękowania za wiele elementów dobrych, które zostały wprowadzone, za to, że znika bezrobocie, za to, że wielu młodych ludzi wraca do Polski, bo tutaj jest w stanie znaleźć pracę, która jest konkurencyjna w stosunku do tego, co mieli gdzieś na zachodzie. Że dzisiaj rodzice już nie mówią mi, proszę pana, nasze dzieci wyjechały, bo musiały. Wyjeżdża ten, kto chce, ten, kto chce spróbować, proszę bardzo. Właśnie po to jesteśmy w Unii Europejskiej. Po to chcemy być coraz silniejsi, coraz zamożniejsi, żeby była ta możliwość wyboru. Tak, właśnie po to.
Znacie osoby, które zarabiają w Polsce tyle samo lub więcej niż na przykład w Niemczech, pracując na tym samym stanowisku?
Obserwuję, jasne, przez te ostatnie pięć lat, jak się te problemy zmieniły. Wiele z nich zniknęło, ale niektóre powtarzają się cały czas. Troska o służbę zdrowia, o to, że cały czas są jeszcze kolejki do lekarzy specjalistów, o to, że nie wszystko dobrze tam funkcjonuje. To jest wielkie zadanie, które musi zostać zrealizowane. Nowoczesne państwo to państwo, w którym jest zabezpieczona w sposób odpowiedni także i ochrona zdrowia obywateli. To jest wielkie zadanie, które cały czas stoi jeszcze przed nami, ale tych problemów jest więcej. To cały czas ludzie, którzy przepracowali całe swoje życie, bardzo często ciężko pracując, którzy dzisiaj skromnie żyją, bo mają bardzo często niskie emerytury. Czasem nie mogą już pracować, często mają niskie renty. Oni wymagają cały czas wsparcia. Dziękuję za te trzynaste emerytury, które są wypłacane. Dziękuję za to, że zostanie wypłacona także i w tym roku. Dziękuję za to, że miałem ostatnio możliwość podpisania ustawy, dzięki której wzrosną świadczenia dla emerytów i rencistów, o co bardzo prosiłem większość rządzącą.
Wystarczyłoby podnieść kwotę wolną od podatku na odpowiedni poziom lub w ogóle zlikwidować P I T. Zauważyłem, że na konwencji pan prezydent nie wspomniał o przedsiębiorcach, ale za to mówił o łączeniu Polaków.
Jest jeszcze jedna rzecz, o której ludzie mówią mi bardzo często.
Że w Polsce jest wiele podziałów, że są spory czasami za ostre, że te spory przenoszą się do domów, te spory przenoszą się do rodzin, te spory przejawiają się przy rodzinnych spotkaniach, imieninach, urodzinach, czasem wigilijnych stołach. Proszę was, jest konieczne to, abyśmy starali się prowadzić politykę w sposób taki, by każdy czuł się w tej polityce uszanowany.
Jak będzie wyglądała kontynuacja polityki PiS przez prezydenta Andrzeja Dudę? Podwyższanie podatków i wprowadzanie nowych, nowe programy socjalne, więcej skomplikowanego prawa podatkowego. Ja jednak podziękuję. Na koniec przedstawiam Wam przerobiony przeze mnie spot wyborczy prezydenta Andrzeja Dudy z dwa tysiące piętnastego roku na taki bardziej aktualny. Obiecał i oszukał, czyli jak Andrzej Duda słowa nie dotrzymał.
W Polsce wciąż jest bardzo niska płaca, jeżeli w ogóle jest praca, bo w Polsce są wysokie koszty utrzymania dzieci, choćby z tej przyczyny, że trzeba płacić V A T od artykułów dziecięcych, od ubranek, od bucików. Rodzice nie powinni tego kosztu ponosić i to także jest dla Polski kolejne zadanie.
Prezydent Duda nie dotrzymał swojej obietnicy o obniżeniu podatku V A T na ubranka dziecięce. W dwa tysiące piętnastym roku Duda mówił:
Ale przede wszystkim trzeba ulżyć tym ludziom. Trzeba wprowadzić dobre zasady kredytowania. A dzisiaj trzeba tym, te kredyty powrócić do, do rozliczenia złotówkowego tych kredytów, tak jakby nigdy nie były we frankach zawarte.
Bardzo dziękuję.
Niestety, frankowicze nie otrzymali obiecanej pomocy. Pięć lat temu Duda zapewniał.
Kwota wolna od podatku powinna sięgać ośmiu tysięcy złotych. To jest wielkie zadanie, które dzisiaj stoi przed władzą.
Zapomniał tylko wspomnieć, że kwota wolna od podatku w tej wysokości będzie obowiązywała wyłącznie tych obywateli, których przychód w ciągu roku nie przekroczy ośmiu tysięcy złotych. Czy na pewno ten człowiek da Polakom zgodę i bezpieczeństwo? Jakie jest wasze zdanie na temat spełnionych i tych niespełnionych obietnic prezydenta Andrzeja Dudy? Czy zamierzacie oddać na niego swój głos? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.